Ksiądz Paweł Broński, dyrektor Diecezjalnego Centrum Pielgrzymowania imienia Jana Pawła drugiego w Starym Sączu. Witam bardzo serdecznie i pozdrawiam wszystkich zainteresowanych tym wydarzeniem, jakim jest Agropromocja dwa tysiące dwadzieścia trzy. Jesteśmy w miejscu wyjątkowym, ponieważ przy ołtarzu papieskim w Starym Sączu, który przypomina obecności Jana Pawła drugiego, który był tutaj dwadzieścia cztery lata temu, aby kanonizować świętą Kingę. Miejsce wyjątkowych spotkań ludzi z sobą i ludzi z Panem Bogiem. Bardzo serdecznie zapraszam, jest tu wiele atrakcji, z których można skorzystać i ten czas pięknie przeżyć. Zarówno dzisiaj sobota, jak i niedziela malują przed nami piękną perspektywę spotkań wielu wystawców, gospodarzy, ogrodników, sadowników i zainteresowanych tym, co się je, jak się produkuje i jak dbać o ten piękny świat stworzony, który nam Pan Bóg powierzył. Bardzo serdecznie zapraszam całe rodziny z dziećmi. Jest tu dla Was mnóstwo atrakcji. Serdecznie zapraszamy.